Cześć, z tej strony Paweł, jest piątek. Ja Wam mówiłem, że ten vlog taki luźny będzie nagrywany, jeśli będę miał jakieś ciekawe tematy. Tematy w sumie mam, są trzy. Chciałem Wam powiedzieć po pierwsze o tym, że gdzieś tam zostałem wymieniony, mój blog został wymieniony na Spider's Webie wśród tych, które warto dzisiaj śledzić, oglądać i czytać, więc jest mi miło. Cieszę się generalnie, nie spodziewałem się, że ktoś to gdzieś tam zauważy. Od razu pojawiły się jakieś komentarze u mnie na profilu, że jak to powinienem być w pierwszej trójce, a tylko tam wymieniono moje nazwisko. Słuchajcie, to w ogóle nie chodzi o to, żeby być... Ja nigdy nie robiłem tego po to, żeby promować swoją osobę i jakby chciałbym, żebym... Czasami to chciałbym być ja gdzieś na końcu schowany i żeby nie było wiadomo w ogóle, kim jestem. Chciałbym, żeby była praca, żeby ten X-Men dostarczał testów i żeby te testy były robione jak najlepiej i żebym ja przy tym wszystkim mógł się jak najwięcej nauczyć, bo to, co mnie w X-Menie pociąga, to fakt, że ja się uczę. I dopóki tak jest, to jest wszystko świetne. I tam brylowanie, błyszczenie to zostawmy sobie dla innych, niech oni mają pole do tego. Ja generalnie nie jestem znany i nie chcę być znany. Nie jestem szafiarzem. Robię coś miejscami, co czasami jest po prostu dosyć skomplikowane i trudne w zrozumieniu, bo są takie materiały, które nie opowiadają o tym, jak trzymać blendę, ale jakby tam tych informacji jest więcej. I niespecjalnie mi zależy na tym, żeby gdzieś tam z kimś konkurować. To nie ten etap. Choć przyznam, że pewne rzeczy pewnie byłoby mi łatwiej pozyskiwać, choćby do testów, bo dzisiaj z tym jest bardzo duży problem. Z testami to jest tak, że im bardziej rzetelne się stają, im bardziej niezależne się stają, tym trudniej dopchać się do sprzętu potrzebnego do tych testów. Ja już to poczułem na swojej skórze i to jest trochę sytuacja dosyć zabawna, bo wydawałoby się, że jak X-Men tam żyje sobie już te 3 lata, to z każdym rokiem będzie łatwiej, no bo jakby ludzie będą zdobywać to zaufanie, ale realnie prawda jest taka, że dzisiaj nikt takich dokładnych testów rzetelnych nie potrzebuje, a na pewno nie leżą one w interesie producentów, bo bardzo często pokazują rzeczy, których producenci pokazywać nie chcą. Ja nie mam im za złe, ja to rozumiem, ja też pracuję w miejscu, gdzie no wiem, jak funkcjonuje biznes, wiem, jak to się kręci i jakby trudno mi tego nie zrozumieć. Właśnie wjeżdżam do swojego miejsca pracy, bo za chwilę zaczynam 8-godzinny etat, także słuchajcie, jesteśmy już blisko. O czym Wam jeszcze chciałem powiedzieć? No to jest jedna część tej historii. Bardzo się cieszę, dziękuję, fajnie, że ktoś widzi pracę. Dla mnie to niewiele zmienia. Ja harmonogram mam rozpisany do końca roku. Te kwartały, które pierwszy kwartał był bardzo pracowity, drugi kwartał będzie również pracowity.
Pracy jest dużo, bo pomysłów jest dużo i niestety problem jest tylko z czasem, bo on nie jest z gumy. Jeszcze tak powiem Wam jedną rzecz, bo Wy widzicie najczęściej jakby końcówkę tej pracy, widzicie efekt. Blog to jest do pewnego momentu super zabawa. W X-Menie przyszedł taki moment, kiedy to przestała być zabawa, kiedy jakby ta tematyka też stała się poważniejsza i ten blog stał się bardziej rzeczowy. No i kiedy kończy się zabawa, to zaczynają się również takie rzeczy jak dopilnowywanie terminów. Jeżeli często mówię Wam, że Wam tam zrobię poradnik czy coś innego, więc fajnie by było ten poradnik faktycznie dokończyć, ale życie pisze swoje scenariusze. Na przykład ostatnio byłem chory, leżałem 2 tygodnie w łóżku, pierwszy nagrany vlog wyrzuciłem do kosza. To było pewnie jakieś 15 godzin pracy, którą po montażu po prostu uznałem, że jest do kitu i nie ma. Później nagrałem drugą wersję, pojechałem na antybiotyku do studia, rozłożyłem lampy, przerwałem, bo bardzo źle się poczułem, wróciłem do domu, poszedłem spać na 4 godziny, pojechałem jeszcze raz, dograłem w ciągu 6 godzin brakujące ujęcia, zmontowałem to w nocy, wysłałem wam, kolejny dzień cały spałem, bo nie mogłem się podnieść z łóżka. I tak to wygląda generalnie w tej części, której nie widzicie. To nie jest takie proste, a za tym nie stoi nic. No tak realnie mówiąc, za tym nie stoi nic. To nie jest żal. Ja niczego dzisiaj nie oczekuję, bo łatwiej mi jest jakby prowadzić tego bloga, nie chcąc nic w zamian. Bo często przychodzi także rozczarowanie, a cały czas generalnie chodzi o to, żeby utrzymać swoją motywację, żeby robić te materiały, żeby się chciało te materiały kręcić. Teraz kupiłem na przykład Sekonika C800, to jest spektrokolorymetr, bo miałem wypożyczonego C700. On umożliwia mi analizę spektralną tego, co się dzieje, czyli no, mam spektrum światła na dłoni. Mogę dzięki temu analizować różne źródła. Mam współczynniki takie jak TM3015, który jest następcą nieudolnego CRI. Dzięki temu będę mógł pokazywać Wam ten opis źródeł światła u siebie na blogu i to jest informacja, która już mówi nam sporo o jakości, bo jakby samo powiedzenie, że CRI wynosi 95, 8 czy 99, to nie mówi realnie nic. To jest średnia liczona z 8 barw pastelowych, które tak naprawdę wiele informacji ukrywa. W przypadku TM3015 mamy też taki współczynnik, który liczy średnią, ale tam jest 99 kolorów. Dodatkowo mamy informację o gamucie, wiemy, czy ten To źródło daje nam kolory neutralne, dosaturowane czy niedosaturowane. Mamy wykres kołowy, który mówi nam, w których miejscach tych kolorów jest mniej więcej i taki opis faktycznie mówi nam trochę o tym źródle światła. Dlatego bardzo się cieszę, że ten C800 jest. Ja go wziąłem na raty. Na początku myślałem, że uda mi się go trochę sfinansować z Patronite'a, ale tutaj następna rzecz. Słuchajcie, ja jestem, nie chcę być, jest tak, zaplątałem się, jestem mało znany, mam małe zasięgi i mam 5 wiernych, fajnych patronów, z których się bardzo cieszę. Tak zostanie na dłuższy czas. Ja nie żyję jakąś wizją tego, że nagle będzie i nie wiadomo, co się stanie. Nic się nie stanie. Jest X-Man, działa bez względu na to, ile osób go ogląda w taki sam sposób i to tak będzie. Tematy, które często poruszam, są niszowe, nie każdemu odpowiadają. Czasami nie są też łatwe i teraz będą tematy związane ze światłem. Światło mnie bardzo interesuje, interesuje mnie natura tej fali elektromagnetycznej, interesują mnie zjawiska związane ze światłem, które czasami są trudne do zrozumienia, jakby chociażby zjawisko częściowego odbicia. I teraz taką serię chciałem zrobić w tym roku, która będzie trochę doświadczalnie też pokazywać nam to światło. Nie mam fotopowielacza, ale może uda mi się jakieś inne eksperymenty wykonać, które będą dla Was ciekawe z punktu widzenia także fotografii. Co więcej, słyszałem ostatnio wiele mitów na temat źródeł światła. Mam tu na myśli lampy błyskowe. Ktoś na forum tam pisał, że nie kupuje Chińczyków, bo są do kitu i trzeba kupować oryginalne, które są też Chińczykami, a są 7 razy droższe. Wczoraj sprawdzałem lampy z SB910 od Nikona, porównywałem je z lampami Strobos 60 i generalnie nie ma różnicy, jeżeli chodzi o jakość błysku. Mówię tu zarówno o temperaturę barwową, powtarzalność temperatury barwową, dewiację kolorystyczną, jak i moc błysku. Nawet miejscami ten Strobos wypada lepiej. Dziś będę chciał kupić na chwilę lampę SB5000 po to, żeby ją zwrócić, bo jakby już wspomniałem Wam, że mam problemy z wypożyczeniem tego sprzętu, bo nikt mi go pożyczać nie chce. To samo mam w przypadku Profoto. Tam, no słuchajcie, żeby pożyczyć Profoto, potrzebuję dzisiaj pewnie z 400 zł, które muszę wydać w własnej kieszeni. Później muszę z tą lampą posiedzieć pewnie z 15 godzin, a na koniec zmontować materiał, czyli to jest 20 godzin pracy, 400 zł. No i powinienem generalnie czuć z tego satysfakcję pod warunkiem, że nikt mnie nie zjedzie w komentarzu. I tak wygląda praca na blogu i na to trzeba być przygotowanym, dlatego trzeba dbać o swoją motywację, dlatego nie wolno jakby, jeżeli się mówi, nie wchodzi w jakieś tam bardzo zacieśnione relacje z producentami i Bo te relacje też, słuchajcie, no to trzeba zrozumieć, jeżeli bloger chce żyć i chce żyć tylko z tego, to on musi czerpać skądś pieniądze. Jeśli ma sponsorów, to bierze od nich jakiś towar i ten towar recenzuje, a żeby ci sponsorzy chcieli mu go dawać, to ta recenzja nie może być na pewno zła. I tutaj mamy pewien paradoks tego, jak to dzisiaj wszystko funkcjonuje. Jeśli chcielibyśmy mieć niezależnych blogerów, którzy mogą sobie pozwolić na to, żeby coś kupić, pożyczyć, to no, wydają oni własne pieniądze, więc te pieniądze skądś muszą brać. No i tu się w sumie koło zamyka, a natura ludzka jest taka, że jesteśmy bardziej chciwi niż mniej, więc wydawanie własnych pieniędzy tylko po to, żeby komuś zrobić recenzję, no tak to się kręci. Dlatego też mało oczekuję i dzięki temu udaje mi się przynajmniej utrzymać na jakiś czas sensowną motywację. Chciałbym, żeby w najbliższym czasie pojawiło się więcej na temat źródeł światła na X-Menie i to się w tym momencie dzieje. Nagrywam dla Was filmy. W tym tygodniu najbliższym, 24, 25 jestem w Łodzi na targach foto-wideo. Będziemy się mogli spotkać, porozmawiać. Jestem tam z Fujifilm. Pojawi się także recenzja Nikona w najbliższych tygodniach. Wczoraj pojawił się update, który już testowałem. Od rana dreptałem nogami. Faktycznie jest wykrywanie twarzy i działa całkiem przyzwoicie. Jeszcze przy tej okazji sprawdzę sobie, jak ten nowy Nikon Z6 działa również z lampami. Będę miał lampy Nikona, więc będę mógł to zobaczyć, sprawdzić dokładniej. Na razie mam cały czas problem z uruchomieniem asystenta ostrzenia, czyli tej diody AF na lampach. Wydaje się, że po prostu w Z6 nie działa, ale może czegoś nie wiem, muszę doczytać i na to też potrzebuję trochę czasu. I to tyle. Dzięki za uwagę, życzę Wam miłego piątku i mam nadzieję, że nie straciłem Waszego czasu. Cześć!